No. A teraz ekipa podrywaczy przyjechała specjalnie z Krakowa do ostatniego województwa, jakie nam zostało w Polsce, czyli do województwa podlaskiego. Właśnie będziemy wjeżdżać do Suwałek, no i w Suwałkach będziemy się rozglądać za jakimiś fajnymi dupeczkami, gdzieś na pewno też w centrum miasta lub na Starówce. No i jak jakąś dziewczynę jakąś się poderwie, no to automatycznie tam, gdzie będziemy mieszkać, to ją się weźmie i tak dalej. Czyli pomalutku tutaj najedź na znak. No i wjeżdżamy do Suwałek, a następny dzień naszych podrywów to będzie Białystok. No i w sumie cała mapa Polski odfajkowana. Dobra. No a tu widzę jakieś macie złomowisko w Suwałkach. O kurde, jaki złom. Nieźle. Sterty samochodów. Przejaja. Dobra. I wjeżdżamy do miasta, pojedziemy do McDonalda coś zjeść, no i później na łowy. No, tu macie paliwo po 4,24. O, jakie drogie paliwo tu jest. Faktycznie. Straż pożarna. Ochotnicza. O, a tu jest chyba ratusz w Suwałkach naprzeciwko.
Za 200 metrów w lewo.
Czekaj, musimy sobie zbliżyć, gdzie mamy McDonalda. Musimy... A, no jaki piękny kościół w Suwałkach. To ja muszę tutaj pojechać do McDonalda.
Za 100 metrów w lewo.
To mi mapa ciągle nie scrolluje. Moment, gdzie ja mam skręcić? Kurde, w lewo, dobra. No to jesteśmy chyba na Starówce. Tak wygląda Starówka. Wypatruj jakiś tutaj dupeczek. A, to nie, to dzieci. No. Jesteśmy chyba na głównym, tutaj jest stacja. O, tu są jakieś dupeczki.
No szybko chodzi. Szybko.
Po autach przejedź. Nie chamsko, ale...
Ale to...
Jakiś dworek jest, zobacz.
Mhm.
Tutaj.
Metrów. Lekko w prawo, potem lekko w lewo.
I szukamy tego maka. Rzeszów.
Za 300 metrów. Lekko w lewo.
Tu jest, dobra, w prawo. Ten znak mi nawet
Mhm.
A tu co tu mamy? W lewo do Rosji, Olsztyn, Litwa, Sejny, w prawo.
Za 100 metrów. Lekko w lewo. Zawróć w lewo.
O, idziemy sobie coś zjeść, żeby mieć siły na podrywy.